Witam serdecznie, kochani, zapraszam wszystkich do czytania Biblii. Chwała dla Ciebie, Tatusiu Jahwe, Jehuszua HaMashiach, Duch Święty, Ruach HaKodesz, kochani. Tylko problem czytać Psalm 55, kochani. Chwała Tatusiu Jahwe, Jehuszua HaMashiach Yah. Psalm 55. Boże, nachyl ucha ku mojej modlitwie. Nie ukrywaj się przed moją prośbą. Posłuchaj uważnie, wysłuchaj, nie uskazam się. W swojej modlitwie jęczę z powodu głosu wroga, z powodu ucisku niegodziwego zwalają na mnie nieprawość i w gniewie przyczepił mi się. Moje serce boleje we mnie, dopadł mnie strach przed śmiercią. Przyszły na mnie bojaźń i drżenie. Przyjęła mnie trwoga. Powiedziałem, o, gdybym miał skrzydła jak gołębica, uleciałbym. Odpoczął. Oto bym uleciał daleko, zamieszkał na pustyni. Pospieszyłbym, aby ujść przed wichrem nawałnicą. Zniszcz, Jahwe, rozdziel ich języki, bo widzą przemoc, niezgodę w mieście. Dniem i nocą krążą wokół w jego murach, a wewnątrz niego są ucisk. Wewnątrz niego jest niegodziwość, a z jego ulic nie znika oszustwo i podstęp, bo to nie wróg mnie żył, co mógłbym znieść. Nie powstał przeciwko mnie ten, który mnie nienawidzi. Wtedy ukryłbym się przed nim, ale Ty, człowiek równy mi, mój wódz, przyjaciel, miły, naradzaliśmy się ze sobą, razem chodziliśmy do domu Bożego. Niech śmierć ich zaskoczy, niech żywcem wstąpią do piekła, bo w ich domach i wśród nich mieszka zło. Ja zaś do Abba Jahwe zawołam i Jahwe mnie wybawi. Wieczorem i rano, w południe będę się modlić, głośno wołać, a Jahwe wysłucha mego głosu. Odkupił moją duszę, abym miał spokój od walki, jaką ze mną toczyli, bo wielu ich było przy mnie. Abba Jahwe wysłuchał i będzie ich trapić. Ten, który trwa od wieku. Bo nie poprawiają się i nie boją się Boga Jahwe. Podniósł rękę nad tych, którzy utrzymywali z nim pokój. Złamał swoje przymierze. Gładsze niż masło były słowa jego ust, lecz wrogość miał w sercu. Miększe niż oliwa jego słowa, ale był jak obnażone miecze. Przerzuć swoją ciężar na Jahwe, Jahwe cię podtrzyma. Nie dopuść nigdy miał się zachwiać.